Rozpoczynamy kolejną część tak zwanych pewniaków maturalnych z matematyki. Dzisiejszym tematem będzie trygonometria. Rozwiążemy sobie trzy przykładowe zadania, które pojawiają się najczęściej na maturze i sposoby ich prawidłowego rozwiązania. Następnie chciałbym zaprosić do wcześniejszych materiałów z tej serii. Poruszyłem wiele ciekawych tematów dotyczących wcześniejszych tematów, które pojawiają się na maturze. Przejdźmy już do zadania. W tej sytuacji mamy nie istnieje kąt ostry alfa taki, że. No i w jaki sposób sprawdzić, czy taki kąt istnieje, czy też nie istnieje. Zapisałem tutaj wzór, który użyjemy, czyli wzór na jedynkę trygonometryczną. Co jedynka trygonometryczna nam tak naprawdę mówi? Ma to podwójne zastosowanie. Czasem wyliczamy wartość niewiadomą, ale też jak twierdzenie Pitagorasa poniekąd wykorzystujemy jako uzasadnienie, czy dana wartość kątowa nam może istnieć, czy też na przykład jeśli chodzi o twierdzenie Pitagorasa, czy dany trójkąt jest trójkątem prostokątnym. W jaki sposób to sprawdzamy? No zobaczmy sobie to na przykładzie A. Jeśli podstawimy sobie pod wartość sinusa i podniesiemy to do potęgi drugiej, czyli otrzymamy wtedy w tej sytuacji 1/3 do potęgi drugiej plus 2/3 do potęgi drugiej, to ten wynik powinien nam wyjść w wartość równą 1. Zobaczmy, czy rzeczywiście tak będzie. 1/3 do potęgi drugiej to jest wartość wynosząca nam 1/9, natomiast 2/3 do potęgi drugiej to otrzymamy w tej sytuacji 4/9. Otrzymamy wartość 5/9 i to jest odpowiedź w tej sytuacji, która już jest odpowiedzią tak naprawdę prawidłową do tego zadania. Żeby poprzeć tą teorię, którą tutaj zaprezentowałem, żeby nie było to, że te wszystkie odpowiedzi nam będą wychodzić w taki podobny sposób, zobaczmy sobie dowolny przykład, który akurat z tego zadania. Możemy sobie sprawdzić przypadek C, czy wyjdzie nam jedynka. No sprawdźmy, czyli mamy w tej sytuacji sinusa 3/5 do potęgi drugiej plus wartość 4/5 do potęgi drugiej. Zobaczmy, co tutaj otrzymamy. 3 do potęgi drugiej otrzymamy w tej sytuacji 9, natomiast na dole otrzymamy piątkę do potęgi drugiej, to jest 25, 4 do potęgi drugiej to jest 16, na dole otrzymamy 25. No i zobaczmy, 9 dodać 16 to jest 25 25, a to jest po prostu wartość 1. No i możecie mi tutaj wierzyć, że w każdej sytuacji, jeśli przeliczycie sobie pozostałe przypadki, to wyjdzie Wam wartość równa 1. Ta odpowiedź A będzie po prostu odpowiedzią prawidłową do tego zadania. Uwaga tutaj oczywiście na takie pułapki, jeśli chodzi na zadaniach CKE. Lecimy dalej do kolejnego zadania. W kolejnym zadaniu mamy przy prostokątnym AC trójkąta prostokątnego ABC ma długość 6, a przeciwprostokątna AB ma długość 3 pierwiastki z 5 i mamy wtedy tangens kąta ostrego CAB tego trójkąta jest równy. Pozwoliłem sobie wcześniej już narysować ten rysunek do tego zadania, żeby tutaj już nie tracić na to czasu. Przyniosłem wszystkie informacje z treści polecenia, dodatkowo narysowałem po prawej stronie przypomnienie dotyczące poszczególnych wartości trygonometrycznych w danym trójkącie, jeśli mamy kąt alfa, a ten wartości do góry tego kąta.
No i jak to będzie z poszczególnymi literkami wyglądało. Zauważmy, żebyśmy wyznaczyli wartość tangensa, to potrzebujemy wartość przyprostokątnej. W jaki sposób poradzić sobie w takim zadaniu? No oczywiście, jeśli mamy tu do czynienia z trójkątem prostokątnym, to sięgajmy po najprostsze możliwe sposoby do wyliczenia. No i w tej sytuacji wyliczmy sobie to po prostu z twierdzenia Pitagorasa. Przyłóżmy twierdzenie Pitagorasa w taki sposób, że to jest 6 do kwadratu plus odcinek CB do potęgi drugiej, to jest wartość 3 pierwiastki z 5 do potęgi drugiej. No i teraz 6 do potęgi drugiej to otrzymamy 36 plus odcinek CB do potęgi drugiej, czyli zostawiamy to po prostu w spokoju. 3 pierwiastki z 5 do potęgi drugiej to mamy wtedy wartość 9 razy 5, czyli otrzymamy 45. Przenosimy to sobie na drugą stronę, czyli CB do kwadratu to jest równe 45 odjąć 36 i jak sobie to odejmiemy, to otrzymamy, że odcinek CB do kwadratu to jest wartość wynoszącą nam 9. Wyciągając z tego pierwiastek, nasz odcinek CB będzie wynosił nam po prostu wartość 3. No i teraz pozostaje nam tylko podstawienie to pod wynik, czyli w tej sytuacji, jeśli mamy wartość tangensa, tak naprawdę możemy teraz wyliczyć dowolną wartość trygonometryczną, jaką tylko chcemy. To twierdzenie Pitagorasa daje nam taką właśnie możliwość. No i w tej sytuacji, jeśli podstawimy sobie pod wzór na tangensa, bo to nas proszą, czyli tangens kąta alfa, no to zobaczmy, to jest wartość stosunka boku w tej sytuacji odcinka 3 do wartości szóstki. No i w tej sytuacji otrzymujemy 3 szóste, to jest wartość jednej i drugiej. Skracamy zawsze taką wartość wartości trygonometrycznej do najprostszej postaci i prawidłową odpowiedzią do tego zadania będzie odpowiedź C. Przejdźmy sobie do kolejnego zadania. I tutaj w tym zadaniu mamy dany jest kąt alfa ostry i tangens alfa jest równe 2. Oblicz wartość wyrażenia sinus do potęgi drugiej alfa. Narysowałem rysunek poglądowy trójkąta prostokątnego. Zaznaczmy sobie na przykład w tym miejscu alfa. Nie ma to znaczenia. Pokażę trigiem, w jaki sposób można takie zadanie wyliczyć. Można oczywiście korzystać ze wzoru, że tangens alfa to jest wartość sinusa przez kosinusa, przeliczać to później za pomocą jedynki trygonometrycznej, ale jest to wersja dużo trudniejsza. Można to zrobić dużo prościej, mianowicie w jaki sposób. Tangens alfa to jest nic innego, tylko podana wartość wyrażenia jako wartość 2. Zapiszmy sobie to jako 2 pierwsze. I zgodnie z tą teorią, którą wcześniej przypominałem w poprzednim zadaniu, wartość tangensa tutaj to by był stosunek, bo zaznaczmy sobie, może to jest A, to jest B, to jest C, to w tej sytuacji byłby to stosunek wartości A do wartości B. Bo zawsze to jest przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta ostrego do przyprostokątnej leżącej przy kącie ostrym. No i w tej sytuacji możemy założyć, że naszą wartością A jest po prostu dwójka, natomiast jeśli wartością B jest w tej sytuacji po prostu jedynka. Oczywiście powinniśmy tutaj zachować pewnego rodzaju wartość x wprowadzić tak naprawdę, bo nie wiemy, czy to jest dokładnie dwójka, czy to jest jedynka, ale uwierzcie mi, że tak naprawdę nie ma to znaczenia. Jeśli wpiszecie taką wartość, też wynik wyjdzie nam prawidłowy.
I teraz tak, jeśli podstawimy sobie pod tą wartość, żebyśmy wyliczyli sinusa, no potrzebujemy przeciwprostokątnej. W jaki sposób to wyliczyć? Znowu przechodzi nas pomocą Pitagoras, czyli 2 do kwadratu plus 1 do kwadratu to jest wartość naszego c do kwadratu, a 4 plus 1 to jest równe c do kwadratu, czyli nasze c będzie nam wynosiło, możemy od razu wyliczyć, to będzie pierwiastek z 5. Skoro znamy już naszą wartość c, no to teraz podstawiamy pod wzór, czyli wartość naszego sinusa do potęgi drugiej alfa. Stosunek sinusa to jest wartość zawsze przy prostokątnej leżącej naprzeciwko kąta ostrego, czyli w tej sytuacji mamy dwójkę do przeciwprostokątnej, czyli leżącej w tej sytuacji pierwiastka z 5. Możemy to oczywiście zapisać odpowiednimi odcinkami, odpowiednimi literkami, akurat jak w zależności od tego, jak oznaczamy to w zadaniu. No i teraz podnosimy tą wartość do potęgi drugiej, bo tą wartość mamy wyliczyć sinusa do potęgi drugiej, czyli będzie nasz sinus do potęgi drugiej alfa będzie nam wynosił 2 do potęgi drugiej to jest 4, natomiast pierwiastek z 5 do potęgi drugiej to jest po prostu 5. I mamy już naszą odpowiedź w prosty taki sposób.